Lekcja z listu świętego Piotra Apostoła. Najmilsi, Chrystus ucierpiał za nas, zostawiając wam przykład, abyście naśladowali ślady Jego, który grzechu nie uczynił, ani znaleziona była zdrada w ustach Jego, któremu złorzeczono, nie złorzeczył. Gdy cierpiał, nie groził, lecz się poddawał niesprawiedliwie sądzącemu, który sam na ciele swem grzechy nasze nosił na drzewie, abyśmy umarłszy grzechom, żyli sprawiedliwości, którego sinością jesteśmy uleczeni. Boście byli jako owce błądzące, ale teraz jesteście nawróceni dla pasterza i biskupa dusz waszych. Dalszy ciąg Ewangelii według świętego Jana. Onego czasu mówił Jezus faryzeuszom: Jam jest pasterz dobry, dobry pasterz duszę swą daje za owce swoje. Lecz najemnik, który nie jest pasterzem, którego nie są owce własne, widzi wilka i przychodzącego i opuszcza owce i ucieka. A wilk porywa i rozprasza owce, a najemnik ucieka, gdyż jest najemnikiem i nie ma pieczy o owcach. Jam jest pasterz dobry i znam moje i znają mnie moje. Jako mię zna Ojciec, ja znam Ojca i duszę moją kładę za owce moje. I drugie owce mam, które nie są z tej owczarni, i one potrzeba, abym go przywiódł, i słuchać będą głosu mego, i stanie się jedna owczarnia i jeden pasterz. <clears throat> W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Dzisiaj, umiłowani w Panu Jezusie, druga niedziela po Wielkanocy, zwana Niedzielą Dobrego Pasterza, jako że Ewangelia mówi nam o Panu Jezusie jako dobrym pasterzu. To pasterzowanie Pana Jezusa to nie tylko ten słodki swoją drogą obraz Pana Jezusa niosącego baranka na swoich ramionach, ale to jest też bardzo dobry plan i organizacja duszpasterska, jaką jest Kościół rzymskokatolicki. Pan Jezus jako Stwórca i przedwieczna mądrość tak zaplanował nasze zbawienie, by było ono najlepsze, najmędrsze i najskuteczniejsze, by jak największa liczba osób mogła otrzymać szansę na zbawienie, szansę na usłyszenie Ewangelii i przyjęcie sakramentów świętych. I gdy spojrzymy na historię Kościoła katolickiego, to jest rzeczą nieprawdopodobną, jak Kościół potrafił przetrwać w warunkach, które powiedzieć, że były skrajnie niesprzyjające, to nic nie powiedzieć. I gdy 1057 lat temu, 1058 właściwie, <clears throat> czy coś koło tego, nasz Praprzodek polityczny Mieszko I z dynastii Piastowiców przyjmował chrzest, to przyjmował Kościół Święty Katolicki do siebie do domu jako bardzo wyraźną strukturę organizacyjną, która była tak zorganizowana, by misję, a Polska była krajem misyjnym, zrobić jak najlepiej, najporządniej. I Kościół katolicki, który objął strukturę kościoła, objął, by tak rzec, schedę czy reprezentację Jezusa Chrystusa w historii, bardzo wyraźnie tak postępował, by jak najlepiej zachęcić ludzi do Ewangelii, jak najlepiej wyrazić prawdę Ewangelii w jak najbardziej przystępnym języku. I również wykorzystywał do tego różne choćby i układy polityczne, okoliczności sprzyjające, które były powodowane przez opatrzność Bożą. W naszym przypadku było to sąsiedztwo księstwa czeskiego, wtedy jeszcze księstwa czeskiego, które było już chrześcijańskie od około 100 lat i poprzez układy matrymonialne, poprzez ożenienie Mieszka I z Dąbrówką, Dobrawą, Polska stała się krajem chrześcijańskim, katolickim i również zyskiwała potężne wsparcie w swoim od tej pory chrześcijańskim bycie. Kościół Święty Katolicki nie gardził również w żadnym wypadku poparciem ze strony władców chrześcijańskich. Piastowicze zyskiwali bardzo wiele, przyjmując chrześcijaństwo przede wszystkim nadprzyrodzoną wiarę, to po pierwsze, ale również i zostali wszczepieni w prawdziwą cywilizację klasyczną, grecko-rzymską. Nie tylko zresztą, bo ona ulegała coraz większemu, lepszemu rozwojowi w wiekach średnich, ale również państwo Piastów dawało Kościołowi swoje struktury, choćby i struktury materialne. Dzięki temu ta współpraca, tak jak powinna ona wyglądać między władzą duchową a władzą świecką, Polska stanęła na mocnych fundamentach rzymskiego katolicyzmu i cywilizacji łacińskiej. I to trwało przez 1000 lat. Przez 1000 lat łacina wybrzmiewała w kościołach całej Polski. Przez 1000 lat prawdziwa wiara była głoszona z ambon. Prawdziwa rzymskokatolicka, ta, która jest depozytem przekazanym Kościołowi przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Syn Mieszka I zresztą był tym, który jako pierwszy król, a było to lat temu 1000 bez jednego roku, gdy został koronowany na króla, wykupił ciało świętego Wojciecha za ogromną sumę pieniędzy po to, by mieć relikwie świętego, na których mógł zbudować fundament swojego państwa. Święty Wojciech był tym świętym, który zginął w 997 roku nad Bałtykiem, zabity przez Prusów, bałtyjskich Prusów, nie Prusaków. Prusacy więzili katolickich księży dopiero później w wieku XIX w Wielkopolsce i na Górnym Śląsku. Natomiast Prusowie byli całkowicie dzicy i roznamiętnieni w swojej fałszywej religii. I święty Wojciech zresztą był tym, który był wygnany dwukrotnie ze swojej stolicy biskupiej w Pradze, już chrześcijańskim kraju czeskim. Udał się dlatego właśnie do Rzymu, gdzie przywdział, można by rzec, mundur świętego Benedykta, właściwie habit świętego Benedykta. Później duszpasterzował, nawracał Węgrów, nawracał również Polskę, był między innymi w Krakowie, aż podążył wzdłuż Wisły do kraju Prusów, gdzie w miejscowości zwanej z niemiecka Fischhausen został zabity. Wcześniej jego ojciec Mieszko I podarował swoje księstwo papieżowi jako patrimonium Sancti Petri, jako dziedzictwo, schedę, ojcowiznę świętego Piotra. I to wszczepienie w papieski Rzym, w rzymski katolicyzm sensu stricto jest też taką cechą, która była ewidentna dla państwa, w ewidentny sposób cechowało państwo polskie. Stawszy się katolikami, mieliśmy też ten wielki przywilej, że staliśmy się również dziećmi Maryi. Każdy prawy katolik jest dzieckiem Maryi, a nam udało się, by tak rzec, ten tytuł uprawomocnić w ten sposób, że nasz król Jan Kazimierz ze wszystkimi stanami obwołał Matkę Bożą Królową Polski. Nie tylko on, ale i również przewodniczący Senatu, ksiądz biskup przemyski Andrzej Trzebicki, jako przedstawiciel Senatu. Działo się to, jak wiemy, w mieście Lwowie, w katedrze lwowskiej łacińskiej. Kazanie Trzebicki wygłosił w kościele jezuickim świętych Piotra i Pawła. W tych dzisiejszych czasach, gdy podnosi się rękę na niewinność dzieci całego narodu, gdy życie dzieci jest coraz bardziej zagrożone, jako że rządzący nami chcą coraz bardziej bawić się w Heroda, coraz bardziej w ewidentny, coraz bardziej sposób rozszerzają to bezprawie, według którego można pozbyć się w ludobójczy sposób chorego dziecka lub niechcianego dziecka lub bądź co. W tym momencie musimy coraz bardziej zawierzyć Matce Bożej nasz kraj, nasze dzieci, młodzież, samych siebie, umierających, by w tym straszliwym otumanieniu i zaślepieniu, które u nas panuje, wreszcie przebiło się światło Ducha Świętego, by Matka Boża nas ochroniła przed wrogami, których w historii jeszcze nie mieliśmy. Chyba tylko najazd bolszewicki w roku 1920 czy hitlerowskich Niemiec w czasie II wojny światowej był czymś porównywalnym z obecnymi czasami, chociaż wtedy Kościół katolicki funkcjonował w swoim także zwyczajnym trybie, dzięki czemu było tysiące księży, którzy mogli nas uczyć, i biskupów, którzy mogli nas uczyć jak dobrzy pasterze. Gdzie jest prawda? Dziś tego praktycznie nie ma, bo głosów wołających na pustyni, świętych Janów Chrzcicielów, chrzcicieli jest bardzo niewielu. Bardzo niewielu. I to jest prawdziwe ubóstwo naszych czasów i prośmy Matkę Bożą, by dała nam takich mocnych proroków, by tak to nazwać, kaznodziejów. I też by lud chrześcijański starał się swoje 5 groszy dołożyć do modlitwy Matki Bożej za uświęcenie kapłanów, za restytucję hierarchii kościelnej w pełnym wymiarze. Pamiętajmy też, że musimy zadośćuczynić Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Ponad 100 lat temu został do Polski przeniesiony, na przykład przeszczepiony na grunt polski Związek Zadośćuczynienia, który powstał na Zachodzie, a który miał za zadanie zadośćuczynić Najświętszemu Sercu Pana Jezusa za grzechy osobiste, za grzechy narodowe, społeczne, rodzinne. Ten związek chcielibyśmy tutaj przy kaplicy Świętego Józefa, patrona Kościoła, otworzyć, na nowo otworzyć. Takie dobre nowe otwarcie spowodować. I myślę, że skoro jest tutaj głównym patronem święty Józef, a zresztą w tym tygodniu mamy święto świętego Józefa, patrona Kościoła, warto jest się pomodlić o dobrych pasterzy i o to, żeby to zadośćuczynienie, to święte zadośćuczynienie było jak najlepiej czynione. Myśmy wiedzieli, że musimy zadośćuczynić za grzechy własne, to po pierwsze, za grzechy naszych rodzin. Nie wystarczy narzekać na to, co się dzieje w rodzinach, warto jest też zadośćuczynić za to i za grzechy narodowe. Pan Jezus, jeśli dał nam świadomość tego, że Majestat Boski jest obrażany, Jego Majestat jest obrażany, to dał nam tę świadomość po to, abyśmy jak najwięcej zadośćuczynili. Autorem tego związku zadośćuczynienia notabene są Obok świętego Ignacego z Loyoli święta Małgorzata Maria Alacoque, co oczywiste, ale też święty Jan Apostoł, drugi patron naszej tutejszej wrocławskiej kaplicy. Musimy się upominać o życie nienarodzonych dzieci, bo żyjemy w czasach, w których na przykład quasi-ordynariusz wrocławski Józef Kupny opowiedział się publicznie już za powrotem tak zwanego kompromisu aborcyjnego, który nie jest w żadnym wypadku sprawiedliwy. Musimy mieć tę litość dla nienarodzonych, dla naszych własnych dusz, dla całego narodu, by ta krew, która spływa po naszych ulicach, by te potoki krwi były powstrzymane i by zadośćuczynienie za to przelewanie krwi niewinnej było bezustannie czynione, by wznosiło się do tronu Boga w niebie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Królowo Męczenników, Święty Janie Chrzcicielu, Święty Józefie, Święty Janie Apostole.
Na wieki wieków. Amen. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.